Ok, mam nadzieję, że uśmiech na Twojej twarzy, choćby sztuczny, pojawia się. Podczas kiedy śpiewasz, podczas kiedy tańczysz, podczas kiedy spacerujesz i kiedy ćwiczysz swoją postawę mocy królewską. Jeżeli jest to zrobione, bardzo zapraszam, obejrzyj ten materiał. To będzie nawiązanie i kontynuacja do tego głównego materiału, w którym będziemy pracować na pierwszej godzinie dnia. Ale to jest tak bardzo ważny aspekt, że chcę go jeszcze troszeczkę rozbudować, ponieważ w tej pierwszej godzinie dnia będzie tylko fragment, tak, o tym wspomniany, a tutaj chcę troszeczkę Cię przekonać do tego, jak bardzo ważne jest właściwe nawodnienie naszego organizmu. Tak, niewłaściwe nawodnienie to jest już też jeden z materiałów na moim kanale YouTube. Wspominałem o tym, że nawodnienie, właściwa ilość wody w naszym organizmie jest bardzo, bardzo ważna. Niewłaściwe nawodnienie wpływa negatywnie na Twoje zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Jeden z naszych narządów, mózg, potrzebuje odpowiedniej ilości wody, aby procesy w nim zachodziły we właściwy sposób. Nie chcę tutaj z zakresu neurologii i rozwijać tego materiału, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, abyś po prostu przyjął do wiadomości, że niewłaściwe nawodnienie organizmu może powodować złe samopoczucie, stany depresyjne, a nawet i przewlekłą depresję. Jeżeli chcesz, poczytaj, poszukaj, rozszerz tą wiedzę w tym zakresie, ale od dziś postanów, że nawadniasz organizm właściwie. Kup elektrolity. Pij minimum 2 litry wody dziennie. 2 litry wody dziennie, wody, tak? Nie kawa, nie napoje. Woda. Musi to być woda, ponieważ woda doskonale nawadnia nasz organizm, a często słodzone napoje czy kawa nie dają tego we właściwej ilości, więc woda połączona z elektrolitami, a dodatkowo doskonałym rozwiązaniem jest sok z cytryny. Jedna cała cytryna wyciśnięta, dodana do wody. Może to być pół litra wody, może to być litr wody, w zależności jaką jesteś w stanie skumulowaną ilość cytryny wypić łącznie z wodą. Ja na przykład stosuję takie rozwiązanie codziennie rano, że wyciskam jedną średnią, nie za dużą, nie za małą, taką w sam raz cytrynkę. Do tego dodaję około pół litra wody i wypijam to jednorazowo. Doskonale o poranku nawadnia nasz organizm. Jednocześnie pamiętaj o tym, co powiedziałem.
2 litry wody dla osoby dorosłej, która czuje się ok. Ty, będąc w stanie depresyjnym, możliwe, że twój organizm jest odwodniony. Można to zbadać, sprawdź. Okay? Jeżeli masz odwodnienie, trzeba większą ilość wody wypijać. Są przypadki, że są zalecane ilości wody, którą trzeba wypić, nawet 6 litrów. Tak? Ponieważ nie jest to w ten sposób, że cała woda zostanie wchłonięta, tak, że raptem 2 lub 6 litrów wody wejdzie w twój organizm. Nie. Organizm odwodniony przyswaja bardzo małą ilość wody. Więc pamiętaj o tym i po prostu pij małymi łykami bardzo często, a o poranku możesz wypić dużą ilość jednorazowo, ponieważ po całej nocy i to, co proponowałem podczas snu, żeby wieczorem wyeliminować tak, ilość picia, żeby sen był zdrowy, rano będzie odwodnienie, więc trzeba uzupełnić o poranku dużą ilością jednorazową płynu. Ok? Pamiętaj, nawodnienie mega, mega istotne. Wprowadź w życie i dopiero kiedy będzie to już nawyk, kiedy już po 30 dniach codziennie rano nawadniasz swój organizm wodą z cytryną i pamiętasz o tym, żeby w przeciągu dnia wypić większą ilość wody, dopiero odznacz to, że masz to wprowadzone w życie. Kiedy poczujesz w sobie, że już to robisz, wtedy dopiero oznacz, że ten etap masz wprowadzony jako nawyk. Dopóki nie masz tego zrobionego, niech wisi ten filmik, niech on ci przypomina o tym, że jeszcze masz coś do zrobienia. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny materiał. Już będzie to końcóweczka materiałów na ten miesiąc. Bardzo ważne jest to, aby wszystkie je realizować, więc nie może być ich aż tak dużo, bo aż tak dużo nie potrzeba, żeby życie się poprawiło na dużo lepsze i żeby wyjść z depresji. Bardzo ważne jest, abyś robił to, co do tej pory zaproponowałem. Do zobaczenia w kolejnym materiale.